Xiaomi Mi 9T, Xiaomi 11T Pro. 2 lata temu stałem się użytkownikiem tego telefonu, Xiaomi Mi 9T. 2 lata temu zrobiłem jego recenzję, a że wymieniam telefon co 2 lata, to nadszedł czas na nowy telefon. I tak mi się spodobał ten 9T, tak mi podpasował, że jak przyszedł po 2 latach czas właśnie na wymianę, na nowy telefon, to zdecydowałem się na Xiaomi 11T Pro. Już tym razem bez Mi w nazwie. I wziąłem wersję Pro, a nie tą zwykłą, głównie dlatego, że u operatora były w tych samych cenach, więc w zasadzie nie miałem powodu, żeby tej nie brać. Także chciałem zrobić właśnie ten materiał z innej perspektywy, nie z perspektywy kogoś, kto recenzuje telefony co chwilę, jak większość pewnie recenzji oglądaliście, tylko z perspektywy kogoś, kto używał przez 2 lata poprzednika, teraz przesiadł się na nowszy model z tej samej serii, bo tak mu się poprzednik spodobał. I chcę Wam powiedzieć, jakie są moje wrażenia po paru dniach użytkowania tego nowego modelu, jakie zmiany mi się podobają, co moim zdaniem wyszło na minus, bo niestety parę rzeczy też tutaj takich jest, i czy ogólnie moim zdaniem warto było się przesiadać na Xiaomi 11T Pro. Zacznijmy może od tego, co z perspektywy takiego codziennego użytkowania moim zdaniem najbardziej rzuca się w oczy. Mianowicie chodzi o ekrany. Zarówno tu, jak i tu jest ekran AMOLED, czyli czarnie są super, kolorki bardzo fajne. Podobno w dziesiątce, która była między dziewiątką a jedenastką z tej serii T, był LCD. Natomiast tutaj wrócili z powrotem do AMOLEDa, co jest super, bo tutaj już się do tych kolorów, do tej jakości ekranu przyzwyczaiłem i nie chciałbym chyba z powrotem przerzucać się na LCD-ka. Natomiast w dziesiątce przerzucili się na LCD-ka głównie z uwagi na to, żeby wprowadzić wyższą częstotliwość odświeżania ekranu. Tutaj jest z powrotem AMOLED, ale jest też 120 Hz. I to 120 Hz robi robotę. Naprawdę tutaj wszystko wydaje się dużo szybsze, dużo płynniejsze, dużo bardziej responsywne. W tym momencie to nie ja muszę czekać na telefon, tylko telefon musi czekać na mnie, bo jest taki szybki, tak jest wrażenie responsywności i szybkości, że po prostu jeśli chodzi o wrażenie z tego, jak się korzysta, to ten ekran sprawia, że ten telefon wydaje się dużo, dużo szybszy. Zgaduję, żeby się i tak taki wydawał, nawet gdyby był ten sam procesor w jednym i w drugim telefonie. Niestety, co może zauważycie, będzie tutaj motywem przewodnim w tym materiale, w tym telefonie, to mimo tego, że ogólnie te 120 Hz jest zdecydowanie lepsze i ten ekran jest dużo fajniejszy, to jest jeden mały downgrade. Mianowicie tutaj mieliśmy taki super bajer, Wysuwana kamerka. Wtedy kombinowali wszyscy, jak tu ukryć aparat, jak tu zrobić jak najbardziej bezramkowy telefon. I ja byłem z tego rozwiązania bardzo zadowolony. Nie robię jakoś dużo selfie, jak robiłem, to nie miałem problemu z tym, żeby zaczekać, aż ten aparat się wysunie. I niestety bardzo żałuję, że od tego czasu większość producentów z tego typu rozwiązań zrezygnowało na rzecz kamerki wbudowanej w ekran, wycięcia po prostu małego. Nie jest to co prawda aż taki duży notch jak w iPhone'ie, ale i tak jest to wycięcie, które o dziwo myślałem, że dużo bardziej będzie mi przeszkadzać w pierwszej kolejności. Co prawda nie oglądałem jeszcze jakoś bardzo dużo filmów i tak naprawdę najbardziej to przy YouTubie przeszkadza, albo właśnie przy oglądaniu filmów, seriali. Tak na co dzień to przestaję się na to zwracać uwagę. Natomiast gdybym mógł sobie wybrać, to zdecydowanie wybrałbym ten ekran 120 Hz, ale z tym patentem, z wysuwaną kamerką z tego telefonu. Naprawdę za tym będę trochę tęsknić i za tą kompletną bezramkowością tego telefonu, że nie ma żadnej kropelki, żadnego wycięcia, żadnego nic. 120 Hz super i to dużo bardziej się zauważa w codziennym użytkowaniu, ale zawsze jakiś mały minusik musi być. W kwestii aparatów mamy tutaj jednocześnie bardzo duży upgrade, ale zarazem w pewnym stopniu mały downgrade. Już mówię, o co chodzi. Zacznijmy od tego dużego upgrade'u, bo tutaj będzie zdecydowanie więcej do opowiedzenia. Ten aparat ma tutaj 108 megapikseli, ma większą matrycę, nie sprawdzałem jaką, zapomniałem sobie sprawdzić, będzie teraz na ekranie informacja i sprawuje się ten aparat zdecydowanie lepiej niż poprzedni. Jedną z rzeczy, którą w pierwszej kolejności zauważyłem, jak się przerzuciłem na ten aparat, to właśnie ta matryca i konkretnie to, co idzie za większą matrycą, mianowicie większe rozmycie tła. To rozmycie tła jest dużo większe, jest po prostu bardziej naturalne, nie trzeba ustawiać tego sztucznego trybu portretowego albo jakiejś innej magii robić w software'ze. Jeśli tylko obiekt jest wystarczająco blisko, to ma fajnie rozmyte tło. Aparat przy zdjęciach ma też tryb HDR, który, co jest bardzo fajne, włącza się samoistnie. Telefon po prostu wykrywa moment, kiedy ten HDR by się przydał. Na przykład w momencie, jak jestem w domu, a za oknem jest słońce, to wtedy automatycznie ten HDR się włącza i daje całkiem spoko rezultaty i fajnie, że nie trzeba w ogóle myśleć o tym, żeby go włączać, tylko jak telefon uzna, że potrzeba, to wtedy ten HDR sam się aktywuje. Ale przez większość czasu ten tryb nie jest tak bardzo potrzebny i można sobie bez problemu robić zdjęcia na automacie. To, co natomiast mnie dużo bardziej interesuje z racji, że zajmuję się wideo, to właśnie tryb wideo, który jest zdecydowanie większym moim zdaniem upgrade'em względem dziewiątki. Mianowicie nie dość, że jest tutaj ten większy sensor, to jest to też dużo lepszy procesor, co oznacza, że możemy sobie tutaj robić bardzo dużo różnych bajerów. Mamy nagrywanie w 1080p 60, nawet w 4K w 60 klatkach, a nawet nagrywanie w 8K.
Jeszcze tego nie sprawdzałem, ale pokażę Wam tutaj, jak wygląda porównanie 4K i 8K, jeśli chodzi o jakość po przybliżeniu. Nie wydaje mi się, żeby to była duża różnica. W tym momencie raczej 8K jest takim typowo bajerem marketingowym. Do tego, jak się wejdzie w ten tryb, to telefon informuje, że można nagrać maksymalnie 6 minut w jednym klipie w 8K, więc to jest taki bajer. Natomiast to, co od razu zauważyłem, to w 9T po włączeniu trybu 60 klatek Full HD stabilizacja się wyłącza. Więc w tamtym telefonie jedyne opcje, gdzie jest włączona stabilizacja obrazu, to jest albo 720p, albo 1080p i to tylko w 30 klatkach. A i w 4K w 30 klatkach też. W tym telefonie w 4K w 60 klatkach nawet jest stabilizacja, w 1080p w 60 klatkach też. Więc w tym momencie mogę Ci pokazać, jaki jesteś wystabilizowany w 4K w 60 klatkach. W tym momencie już masz rozmyte tło. Całkiem fajnie, co często by wymagało jakiegoś fajnego obiektywu w aparacie. A tymczasem tutaj jest fajnie rozmyte. Moim głównym problemem z wideo przy dziewiątce było to, że obraz tak się haczył trochę. Telefon gubił klatki po prostu przy nagrywaniu, bo najprawdopodobniej procesor nie mógł ogarnąć tego wszystkiego, nie nadążał i to było niestety mocno widać w momencie, jak się puszczało ten filmik, zwłaszcza przy robieniu jakiejś panoramy widać, że ten obraz tak skipuje. Dzięki temu, że tu jest sporo mocniejszy procesor, tego problemu już w tym momencie nie ma. Ten telefon zdecydowanie bardziej, wydaje mi się, będzie fajniejszy do nagrywania rzeczy. Tutaj co prawda czasem też tego używałem jak musiałem, ale jednak to haczenie było sporym problemem i cieszę się, że tego już tutaj nie ma. Niestety nastąpił również downgrade taki drobny, przynajmniej przy wideo, jeśli chodzi o obiektyw szerokokątny, ponieważ w dziewiątce można było nagrywać maksymalnie 4K 30, ale także 1080p 60, co prawda bez stabilizacji wtedy, ale można było. Natomiast jeśli chodzi o wideo, to w 11 przy szerokim kącie jest dostępne tylko i wyłącznie 1080p 30. No i tam niżej 720p, ale powyżej 1080p i 30 klatek przy obiektywie szerokokątnym nie pójdziemy i to jest ten downgrade, który niestety dla mnie jest słaby dość mocno, bo chciałbym chociażby móc nagrywać ze stabilizacją, gdyby się dało Full HD w 60 klatkach z szerokim kątem. Niestety to sobie odpuścili, a przy zdjęciach szeroki kąt w ten sposób się porównuje. Natomiast poza tym, że po prostu działa dobrze i nie skipuje klatek i ten obraz wygląda lepiej, jest jeszcze kilka fajnych innych opcji w tym telefonie, które właśnie są zrobione pod takich ludzi jak ja. Przede wszystkim to, co dla mnie jest super, co mi najbardziej się spodobało, to jak wejdzie się w tryb Pro, W ogóle jest tryb Pro Video, którego nie było w 9T. W 9 jest tryb Pro tylko do fotografii. Tutaj już mamy tryb Pro również do wideo. I to, co między innymi można w tym trybie wrzucić, to jest log, czyli płaski profil kolorów, który używam też w tej kamerze. Jak w tym momencie wyłączę color grading, to zobaczycie, jak wygląda oryginalny obraz z tej kamery, z tego aparatu i w tym momencie wrzuciłem z powrotem to kolorowanie. I tak samo tutaj można zrobić. Tutaj też mogę sobie włączyć płaski profil, który oryginalnie z kamery wygląda dość słabo. Tutaj naprawdę wygląda kiepsko z telefonu, jak na niego patrzę, ale jak go pokoloruję, jak sobie pokombinuję w montażu, to wygląda super. Poza tym można też zrobić takie inne bajery, jak na przykład dodanie od razu czarnych pasków filmowych już w ramach aparatu, że nie trzeba tego później w montażu dodawać, tylko od razu są dodane paski, jeśli chcecie zrobić takie jakieś filmowe ujęcie, a na przykład chcecie od razu wrzucić na social media bez edytowania. Jakieś takie bajery do nagrywania w stylu pokazania prześwietlenia. Oczywiście tutaj można sobie dopasować wszystkie obiektywy, jasność, migawkę i tak dalej, te wszystkie bajery. No i fajne też jest, że pokazuje tutaj od razu wykresy zarówno jasności, jak i audio. No a w ten sposób prezentuje się kamerka z przodu, chyba też jest sporo lepsza niż w poprzednim telefonie. Przede wszystkim to, co widzę, ma stabilizację, czego chyba dziewiątka nie ma z tego, co kojarzę. I patrzy się oczywiście na ekran, a nie w obiektyw kamery. No a tak wygląda obraz z przedniej kamerki z dziewiątki. Jak się spodziewałem, nie ma tutaj stabilizacji z przodu, więc tam to jest bardzo spoko, że przednia kamerka też ma stabilizację. Jeśli chodzi o wydajność, to nie ma się tutaj za bardzo o czym rozwodzić. Jest tutaj flagowy Snapdragon 888. Nie jest to ósemka generacji pierwszej, ale wiadomo, po smartfonie za 3000 zł nie można się spodziewać najlepszych, najświeższych rzeczy, plus i tak ta 888 zapieprza. Po prostu zapieprza. Nie zdarzyło mi się, żeby coś się ścinało, wszystko działa płynniutko i tak naprawdę ten telefon ze Snapdragonem bodajże 730 też działał ok. Nie widzę jakiejś takiej ogromnej różnicy po przesiadce na flagowy procesor, natomiast miejsce, w którym ta wydajność tego flagowego procesora dla mnie w codziennym użytkowaniu najbardziej się ujawniła, to aparat. Załóżmy, że chcę sobie po prostu wyciągnąć telefon z kieszeni, bo zobaczyłem coś fajnego i szybko zrobić zdjęcie. Zobaczcie, jak wygląda różnica czasu między tym, ile zajmuje zrobienie takiego zdjęcia od zera zupełnie dziewiątką T i 11T Pro.
Jak widzicie, różnica jest spora i przy takich po prostu jak chcę coś na szybko zrobić zdjęcie, to tutaj to jest bardzo przydatne i tutaj to była chyba najbardziej upierdliwa dla mnie rzecz, jeśli chodzi o wydajność, bo jeśli chodzi o resztę, to wydajnościowo ten telefon jest dalej całkiem spoko. I dzięki tym 120 Hz, tej płynności ekranu, też gesty, które są wbudowane w system Xiaomi, które w 9T też już miałem włączone, tutaj się je zdecydowanie lepiej używa, są dużo bardziej responsywne i jest po prostu milszy w użytkowaniu ten system dzięki temu ekranowi. W wbudowanej pamięci tutaj było 128 GB, tu jest 256. Ja w zasadzie nigdy nie dotarłem do granicy tych 128 GB. Co prawda w żadnym nie można wsunąć karty microSD, ale właśnie to tutaj z reguły trzymałem się w okolicach 70-80% zapełnienia pamięci, więc tutaj w zasadzie nie ma szans, żebym kiedyś te 256 giga zapełnił, a przyda się, jak będę chciał coś nagrywać, na przykład w 4K potrzebował. Kolejnym aspektem, kolejną rzeczą, przy której pojawia się ten motyw dużego upgrade'u, małego downgrade'u, jest dźwięk. Tutaj był dość słaby pojedynczy głośnik mono z dołu. On się sprawdzał do podcastów, z reguły go używałem do słuchania podcastów w domu, jak mi się nie chciało łączyć głośnika. Muzyki rzadko na nim słuchałem, trochę tak, ale nie jakoś dużo. Tutaj natomiast jest głośnik stereo, tutaj jeden na dole, drugi na górze. Jest nawet napisane Sound by Harman Kardon. I szczerze mówiąc, po tym jak ludzie wychwalali dźwięk z tego telefonu w recenzjach, spodziewałem się trochę większego skoku. Skok na pewno jest spory, ale jednak spodziewałem się trochę więcej. Moim zdaniem wciąż iPhone 13 mojego chłopaka brzmi trochę lepiej. A niestety downgrade jest w postaci braku jacka na słuchawki. Dobra, akurat sobie chłopak poszedł, to mogę powiedzieć, że czasem z tego jacka korzystałem, jak akurat miał chore gardło i chrapał w nocy, to wtedy można było sobie wpiąć te małe słuchaweczki od Xiaomi, jakie mam za 40 zł i wtedy trochę łatwiej mi się zasypiało, nie budząc go jednocześnie. No a tutaj teraz w tym momencie nie będę miał możliwości, o ile nie kupię sobie jakichś bezprzewodowych słuchaweczek. Ale cóż, nie używałem tego jakoś szczególnie często, tylko czasem się przydawało, w większości i tak korzystam, jeśli już słucham na tym telefonie, to z moich dużych Bose'ów bezprzewodowo, więc to jest takie szkoda, że tego już nie ma, bo czasem się przydawało, ale nie jest to dla mnie zdecydowanie deal breaker. Kuba, czy widziałeś kiedyś, żeby ładowarka od telefonu była cięższa od samego telefonu?
Pierwsze słyszę.
No właśnie, a tutaj tak się stało. Co prawda jeszcze tego nie sprawdzałem, ale pewnie zaraz zobaczycie, jak kładę na wagę tą ładowarkę i ten telefon. I najprawdopodobniej ten telefon będzie lżejszy od tej ładowarki. Naprawdę, to jest wielki kloc, który nie wiem, czy będę ze sobą wszędzie taszczyć, bo to jednak jest spore, ciężkie. Może będę, ponieważ jednak profit jest taki, że telefon ładuje się do pełna w niecałe 20 minut od zera. Podobno, co prawda, może to w pewien sposób baterię obciążać, ale na ten moment w tym telefonie nie szanowałem baterii. Nie zwracałem jakoś bardzo uwagi na ładowanie, nie starałem się, żeby oszczędzać to ogniwo i w tym momencie ta bateria już nie trzyma jakoś super. Natomiast wiedziałem, że po 2 latach wymienię telefon i w ciągu ostatnich 2-3 miesięcy trochę mi ta bateria słabsza uwłaczała i w tym momencie tutaj czuję duży skok, nawet nie tyle wydaje mi się z ogniwa z 4000 do 5000, tylko po prostu fakt, że to jest świeża bateria niezużyta, a tutaj jednak już przez 2 lata była męczona często krótkimi jakimiś doładowaniami, a niekoniecznie zawsze ładowaniem od 0 do 100%. Jeśli tutaj będzie podobnie, jeśli tutaj podobnie bateria po 2 latach się zdegraduje, to nie będę mieć z tym problemu, ponieważ za 2 lata ten telefon też wymienię. No a jednak fakt, że mogę podłączyć na chwilę i mieć bardzo dużo naładowane, to jest dla mnie też bardzo spoko rzecz, ponieważ ostatnio często mi się zdarzało, że ten telefon mi się w środku dnia wyładowywał i podłączałem tutaj i musiałem czekać dość długo, aż się naładuje, bo tutaj co prawda też nie jest jakoś bardzo wolne to ładowanie, to jest 18 watów, co przynajmniej 2 lata temu jeszcze podchodziło pod szybkie ładowanie. No a tutaj jest 120 watów, więc jednak troszeczkę, odrobinkę więcej i z tego na pewno będę, zwłaszcza w domu, korzystać, jak chcę sobie jednak cały czas mieć telefon przy sobie i tak tylko na chwilkę go podpiąć, żeby doładować. To to jest jednak super rzecz. No i teraz macie porównania, ile ten telefon ładuje się od momentu, jak mi się rozładuje do 100% i ile ten telefon od rozładowania do 100%. To, co zauważyłem podczas ładowania telefonów, to po pierwsze 9T miał 4% baterii, mimo tego, że też go wyładowałem do momentu, w którym telefon mi powiedział, że będzie się wyłączać, podczas gdy 11T nie pokazuje procenta baterii. I tutaj próbowałem je włączyć. 9T się od razu włączył, 11 nie, dlatego wyłączyłem z powrotem 9 i dopiero po niecałych 7 minutach oba włączyłem, żeby już się włączone do końca doładowały. I niestety nie ustawiłem dobrze ostrości na aparacie, więc nie widać tam dokładnych tych małych procentów. Natomiast do 100% 11 naładowała się po niecałych 28 minutach, podczas gdy 9 w tym samym czasie naładowała się do 49% i to mimo tego, że miała od początku te 4% zapasu. I przy tej przesiadce właśnie ta nowa bateria to jedna z rzeczy obok tego ekranu 120 Hz, na której mi najbardziej zależało, żeby jednak dłużej ten telefon trzymał i czuję, że trzyma dłużej. W tym telefonie był czytnik palca wbudowany w ekran, więc dotykam tutaj i się odblokowuje i nie jestem zbytnim fanem tego czytnika. On zbyt często mi nie łapał, zbyt długo zajmowało odblokowanie. Ogólnie nie jestem zbytnim fanem tych czytników pod ekranem. Tutaj jest czytnik palca z boku, on jest dużo szybszy, dużo sprawniejszy.
Naprawdę zapieprza ten czytnik i zdecydowanie wolę to rozwiązanie. Problem pojawia się co prawda czasami, jak chcę sobie tylko zapauzować albo odpauzować podcast i chcę kliknąć tylko, żeby pojawił się ekran blokady, a nie chcę odblokowywać telefonu, ale wtedy i tak takie kliknięcie czasem wystarczy, żeby już odblokować telefon, co jest czasem trochę upierdliwe, ale jednak wolę mieć taki szybki czytnik tutaj niż ten w ekranie, więc upgrade czytnika palca zdecydowanie na plus, chociaż wciąż uważam, że najlepszy czytnik palca był w telefonie, który miałem 4 lata temu, mianowicie Honora 7X bodajże. W Honorze był czytnik linii papilarnych z tyłu i moim zdaniem to było idealne miejsce na czytnik linii papilarnych i nie mam pojęcia, czemu producenci z tego miejsca zrezygnowali. Powinno to wrócić, bo to było idealne miejsce na to, żeby palca położyć i żeby go zeskanować i to jest akurat dla mnie bardzo słabe, że już prawie żaden telefon tego nie ma. Chyba ostatnią rzeczą, która jest z jednej strony upgrade'em, z drugiej strony downgrade'em, jest haptyka, wibracje. Upgrade jest, ponieważ feeling samego pisania albo różnych gestów, tego jak telefon wibruje, jest bardzo fajny, tak telefon stuka. Fajne to uczucie jest po prostu pisanie na tym telefonie względem dziewiątki. Natomiast downgrade jest dla osób, które tak jak ja praktycznie cały czas trzymają telefon w trybie wyciszonym. W ten sposób brzmi Xiaomi 9T, gdy się go położy na stole i zacznie ktoś do ciebie dzwonić w trybie wyciszonym, gdzie są tylko wibracje. A tak brzmi w tym samym trybie Xiaomi 11T Pro. I tak jak już tutaj często, mimo tych mocniejszych wibracji, zdarzało mi się nie słyszeć, że telefon dzwoni, tak tutaj wydaje mi się, że jeszcze częściej będę przegapiać połączenia. Nad systemem nie ma co się rozwodzić, bo jest to w zasadzie ten sam co tutaj. Jedyne co to tutaj był nowy pasek powiadomień, który po zjeździe z jednej strony miał zestaw opcji tam latarki, Wi-Fi, Bluetooth i te inne, a po zjeździe z drugiej strony miał powiadomienia. Natomiast tutaj wróciłem do starego trybu, gdzie nieważne z której strony zjadę, są i powiadomienia, i opcje, ponieważ moim zdaniem to, że muszę aż sięgać palcem na drugą stronę, żeby zjechać powiadomienia, to nie było dla mnie wygodne i wolę zdecydowanie taki pasek, gdzie mogę zjechać z jednej strony palcem, nie muszę sięgać na drugą stronę ekranu i mogę sobie wszystko i powiadomienia, i opcje zmienić. No i po przesunięciu w lewo na ekranie głównym są normalnie wiadomości Google'a, a nie tam jakieś Xiaomi, jakie były w dziewiątce. W kwestii wyglądu Xiaomi 9T podoba mi się bardziej niż 11T Pro. Głównie dlatego, że ma taki fajny niebieski wzorek i ładnie się błyszczy. Natomiast moim zdaniem wygląd telefonu nie ma znaczenia. Dlaczego? Dlatego. Case'y. Większość ludzi nosi case'a, większość ludzi właśnie wygląd swój telefonu modyfikuje case'em. W zestawie z jedenastką był przezroczysty case, który jest bardzo spoko i przynajmniej na razie będę jego używać. Przy dziewiątce miałem 3 czy 4 różne case'y w trakcie jego użytkowania, więc po prostu wygląd sobie w ten sposób zmieniałem. Natomiast ogólnie spoko, że ten case przezroczysty, prosty jest w zestawie z jedenastką.
Więc podsumowując, niestety to nie jest tak, że kupując kolejny telefon z tej samej linii dostajecie to samo, tylko że lepiej. W zasadzie na każdą rzecz, którą ten telefon robi sporo lepiej, przypada rzecz, którą robi odrobinę gorzej od tego, więc niestety nie był to zakup idealny, ale wydaje mi się, że telefon idealny nie istnieje. Jest sporo rzeczy, które wziąłbym jednak z tego telefonu i przerzucił do tego, ale tak czy siak uważam to za zakup zdecydowanie udany. Bardzo dobrze się zapatruję na najbliższe 2 lata, jakie spędzę z tym urządzeniem, więc jeśli ktoś jest w podobnej sytuacji jak ja, że po 2 latach chce się przerzucić na jakiś nowy telefon, to zdecydowanie Xiaomi 11T Pro nie będzie złym zakupem. Będzie wręcz bardzo dobrym zakupem, z wieloma świetnymi funkcjami, działający jak rakieta, z bardzo dobrym aparatem, z kilkoma mankamentami, ale wiadomo, nikt nie może być idealny. Także dziękuję bardzo Wam wszystkim za oglądanie i chciałbym powiedzieć, że do zobaczenia w następnym materiale, ale nie wiem, czy się takowy pojawi. Pewnie kiedyś się pojawi jakiś, zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.